I feel good. I feel good.
Jestem tutaj od kilku tygodni i czuję się dobrze.
Uh, I've been here for a few weeks now after the Corona break, and uh, I was here before also, start of the season when we went up the camp and stuff.
Wróciłem po przerwie spowodowanej koronawirusem. Wcześniej byłem tu w Gnieźnie z moimi mechanikami i całym sprzętem.
So I'm feeling good.
Jesteśmy po pięciu, sześciu treningach, zbliżamy się do końcowej fazy przygotowań i fajnie będzie powrócić do ścigania.
We had uh, we had around five, six practices now, and slowly getting into the to the drill of things now and, and into the swing. So uh, I'm keen to get some racing going again.
Do Gniezna trafił przed sezonem dwa tysiące dziewiętnastym. Wcześniej z bardzo dobrym skutkiem ścigał się w Poznaniu. Pierwszy rok występów w czerwono-czarnych barwach okazał się dla niego bardzo trudny. Teraz ponownie ścigać się będzie dla klubu z Gniezna. O rozpoczynającym się sezonie myśli bardzo poważnie, a w osiągnięciu jak najlepszych wyników pomóc ma między innymi przeprowadzka do pierwszej stolicy.
Well, uh, I'd say here it's maybe it makes me focus more on the speedway stuff.
Będąc tutaj, jestem skupiony przede wszystkim na speedwayu.
Uh, like keeps me more motivated every day, 'cause, 'cause when I'm back home in Denmark, I can, like, you know, if I just hang out with my friends and stuff, maybe maybe I'll take my focus away from the speedway sometimes.
Każdy dzień to pełna motywacja. Kiedy wracam do domu, do Danii, mogę się spotkać z moimi przyjaciółmi. Wówczas moja uwaga skupia się na innych rzeczach. Najlepszą opcją dla mnie jest być skupionym na speedwayu.
So, so this is a, this is a good option for me to, to keep focusing here.
Mam w Gnieźnie swoich mechaników, a także bazę w tym sezonie. Wszystko działa bardzo dobrze, czekamy na rozpoczęcie rozgrywek i wierzę, że wtedy również będzie tak samo.
So got my mechanics here and, and like the sort of base here this year. So so far it worked really good, and, and we see when the season gets going, but uh, I'm feeling good now, so I'm sure it'll it'll be good on, on the long run as well. Yeah, I don't do just too much stuff right now. I'm racing some pit bikes sometimes, and trails is pretty good fun, and I'm doing like a lot of cycling and spare time and running, so uh, I do a lot of time on that, and otherwise just chill and make make stuff ready for the season, walk around town, and, and got some pretty good restaurants here, so I I tried a few so far, and, and it's pretty good.
Mam tutaj co robić. W wolnym czasie miałem okazję pościgać się trochę z kolegami na pitbike'ach. To naprawdę świetna zabawa. Poza tym dużo jeżdżę na rowerze oraz biegam. Spokój i przygotowanie sprzętu do sezonu. Spaceruję po mieście, skorzystałem do tej pory z kilku restauracji, które tutaj są. Jest fajnie.
So uh, yeah, I got plenty of stuff to do anyway. I think from my point of view, from now on and, and into my future, I think it's, it's a good decision for me now.
Z mojego punktu widzenia na teraz i mojej przyszłości przeniesienie bazy do Gniezna i zatrudnienie nowych mechaników to dobra decyzja.
Uh, I had so much fun the last few years, uh, traveling the world with, with my best friend, and, and we've been doing all the stuff together, everyone just driving the vans and, and stuff, and he was of course doing nearly all of the bike stuff, and, and uh, but I still had a lot of things to do, and, and now it's more like I can I can focus on my thing and, and let my mechanics do the job and do their thing, and it's like
W ostatnich latach podróżowałem z moim najlepszym przyjacielem. Pracowaliśmy nad wszystkim wspólnie. Działał on przy sprzęcie, ale ja również miałem wiele rzeczy do zrobienia. Teraz bardziej mogę skupić się na sobie, a całą pracę wykonują moi mechanicy. Myśli skupiają się na osiągnięciu jak najlepszego wyniku na walce na torze. Moi mechanicy wykonali dużo dobrej pracy na treningach i jestem z tego faktu zadowolony. Nie mam powodów do narzekania.
work, and hopefully it'll give a, a better outcome with results on, on the track as well. So I'm uh, I'm really happy and, and pleased with the setup I got here now, and, and with the mechanics. So I'm sure it'll it'll be great, and, and so far it's been nothing to complain about. They've done a really, really good job at the practices, so uh, I'm happy about that.
Like racing wise, wisely, I'd say like Hans was really good, Eric as well.
Frederik to przedstawiciel młodego pokolenia duńskich żużlowców.
Their technique on a bike was, was second to none, and, and they were so good, like adjusting the speed and, and the style of the bike.
Zapytany o swojego idola mówi: zarówno Hans Nielsen, jak i Erik Gundersen to świetni zawodnicy. Mieli bardzo dobrą technikę, panowali świetnie nad motocyklem.
But uh, I also admire a guy like Nicki, uh, uh, like the way he, he can put himself into the racing mentality zone and, and just go all in on speedway and, and like really drive it as a, as a good business.
Nicki Pedersen, jego praca mentalna nad sobą i podejście do sportu od strony biznesowej to jest coś, co podpatruję. Stylem jazdy wzoruję się jednak na Hansie i Eriku.
Uh, that's something I look to as well. So uh, there's a few, but uh, I'd say racing wise, Hans and Eric is uh, superb and second to none. Yeah, I'll try.
It's, it's, it's difficult.
Yeah. Yeah, no, it's difficult for sure.
Próbuję uczyć się waszego języka, ale nie ukrywam, że jest on trudny.
It's uh, I can speak some a lot of words, but it's like as soon as I have to write and spell something, it's it's no good then.
Znam kilka słów, które można mówić po wyścigu, ale nie są one dobre. Rozumiem pojedyncze słówka ze zdania, ale jeszcze nie potrafię zrozumieć całej wypowiedzi.
So uh, I know I know a lot of words so far, and, and like the thing is, I can understand a lot 'cause I get many words, but it's not, I cannot put them into a sentence.
Nie wiem, co się mówi. Uczę się cały czas, ale nie jest to łatwe. Zobaczymy, jak to będzie dalej.
So it's like I understand one word here and one word here, so then I can kind of understand what people are talking about. So uh, I'm trying to learn, but uh, it's not easy, but uh, I'm sure it'll come. I think it's really good. I think it's really good. Uh, we bonded, bonded really well, and I think with Nico coming in this year, he's doing a great impact on that as well.
Atmosfera jest bardzo dobra, jesteśmy dobrze przygotowani, a nasz zespół jest bardzo silny. Ubiegły rok był dla mnie nerwowy, było kilka gorszych występów, próbowałem wielu rzeczy, nauczyliśmy się dużo i to powinno zaprocentować w mojej jeździe w tym sezonie.
So I think it'll be pretty good. Last year was, uh, was a bit hectic season for me, up and down, both racing wise and, and stuff like that.
Czuję się dobrze, atmosfera między całą ekipą jest świetna.
So uh, we tried a lot and learned a lot, uh, and that's like what we're trying to work on from now and making new decisions to, to get in the right position for ourselves.
Każdy wie, jakie mamy zadanie do wykonania. Wszyscy w zespole podchodzą do tego bardzo poważnie. Wierzę, że będzie dobrze.
So uh, I feel I feel good here, and I think the team spirit is really, really good. Everyone talks good with each other and, and have fun, and, and we're serious when we have to be serious. So uh, I think it'll it'll be great. Well, it's, it's always difficult because uh, I always lived home in Denmark.
Zawsze jest trudno, nigdy nie opuszczałem swojego rodzinnego domu w Danii na cały sezon.
I never tried living away from, from my parents more than what we do in the season.
Nie widzimy się z rodziną osobiście, ale wszystko jest w porządku.
So, uh, but it's been alright. It's been alright. We we're FaceTiming pretty often, and, and me and my dad are talking on the phone a few times every day.
Rozmawiamy przez telefon kilka razy dziennie. Mam dwadzieścia dwa lata i coś takiego musiało się wydarzyć. To wszystko dla mojego dobra.
So uh, it's always stuff to talk about. And uh, I'm twenty-two years old now, so it's like something has to happen, uh, uh, like in the way of of evolving myself and, and trying new stuff, and it's now I have to, to do stuff like this and, and try it out.
Muszę się przecież rozwijać.
So uh, my time like goes with talking with my, my engine tuners as well in, in the free time.
Dużo czasu poświęcam na rozmowę i wymianę opinii z moim tunerem. Dobrze nam się współpracuje.
I got a really good cooperation uh, with them, and uh, it's like when after after I practice here and stuff like that, I both talk with my dad and, and my tuners, and you know, really making making sure everything is like it should be, and, and just talking and, and learning, uh, trying new stuff, and, and making uh, making strides in the in the right way.
Konsultujemy się po treningach, wymieniamy uwagi. Rozmawiam także z moim ojcem, czy wszystko jest tak, jak być powinno, a czy nowe rzeczy, których ciągle się uczę, idą w dobrą stronę.
Yeah, I've got a I've got a really Good base, uh, sponsor setup set up around me now, and it's, uh, it's the main key for, for having a good season is to have a good sponsor background and, and have good security when you're going out to the races.
Mam naprawdę bardzo dobrą bazę sponsorów, którzy są razem ze mną. Odpowiednie ich wsparcie to klucz do osiągania dobrych rezultatów w sezonie. Pozwala inwestować w sprzęt, by móc rywalizować na wysokim poziomie, czy opłacić mechaników, bo to koszt dziesięć tysięcy złotych.
You know, you got the you got the money and you got the right equipment, uh, for it as well, 'cause you're gonna go to the races and you know you have to earn at least ten thousand zloty to, to pay for the mechanics, uh, after this race.
To naprawdę bardzo ważna kwestia. Mam to szczęście mieć w Danii, w Fjelsted, człowieka, który bardzo dużo mi pomaga od początku moich startów w tamtejszym klubie, kiedy byłem jeszcze młodym chłopakiem.
You know, it, it ain't gonna be too good. So a good sponsor background and, and setup is really, really important, and I got that for sure.
Wspierają mnie lokalne firmy.
Uh, I'm like a, a, a local Fjelsted guy in Denmark, which helps me a lot.
To świetne wsparcie, za które jestem wdzięczny.
Uh, I've always race, raced in, in Fjelsted, my Danish club, since I was a kid, and I got a lot of sponsors around that area, uh, and that's really, really cool and something I, I please a lot. Uh, now I'm coming here in, in Gniezno.
Obecnie startuję w Gnieźnie.
I raced here a bit also last year, and coming into this season, uh, really excited about, uh, what's gonna happen.
Jeździłem tutaj w ubiegłym roku, będę występował również i w tym sezonie. Cieszę się z faktu, że moim sponsorem została firma Fittanken.
And, and I've got a, a sponsor here, Fit Tanken, coming on as well and helping me with the food and, and keeping me up in up in shape, uh, uh, top form.
Pomaga mi we właściwym odżywianiu i utrzymaniu odpowiedniej diety i dobrej formy. Ciągle jestem otwarty na nowe podmioty zainteresowane współpracą.
So I'm really happy for that.
Posiadamy duże możliwości, zawsze można stworzyć coś, co zadowoli nowego sponsora.
And it's like I always try to, to make room for new sponsors, 'cause there always is, and you can always find options like here and there.
To dobra opcja zarówno dla firmy, jak i dla mnie, bo każda pomoc pozwala rozwijać moją żużlową karierę.
And, and you know, it's all about being creative and all about, uh, seeing what we what we can do to satisfy both parts to what we wanna achieve in our in our sponsorship. So, uh, it's a it's a good option for, for both companies and, and for me, and, and it's something, uh, something we need to, to keep, uh, evolving in our speedway careers. Contact and, and the, the like setup you got with your tuner is, is really, really important as well.
Dobry kontakt i właściwa współpraca z tunerem jest bardzo ważna w żużlu. Korzystam z dwóch różnych tunerów.
Uh, I've got two different I'm, I'm using.
Pierwszy to Duńczyk Lars Nielsen, który pomaga mi od początku startu na motocyklach o pojemności pięćset centymetrów sześciennych, a także na mniejszych silnikach.
Uh, I got my Danish, uh, Danish uh, engine tuner Lars O. Nielsen, uh, which has helped me ever since uh, I first raced on a five hundred c c, and, and even before that also on, on smaller engines.
To dobry przyjaciel naszej rodziny, mam z nim naprawdę świetny kontakt. Przygotowuje bardzo dobre silniki.
It's a really good friend of our family, and, and we've always had good contact with him, and, and he's made some, some really good engines to me over the years.
Od dwóch lat współpracuję także z drugim tunerem, jest nim Ashley Holloway. Jestem z tej współpracy zadowolony, a jednym z plusów na pewno jest fakt, że mówi on zarówno po duńsku, co jest ułatwieniem dla mnie, a także po polsku, co z kolei pomaga moim mechanikom.
Uh, uh, I'm working a bit with Ashley Holloway as well, uh, over the past, uh, two years now, and really exciting as well.
Porozumiewa się oczywiście również i po angielsku.
It's good to, to push limits a bit always, and, and, uh, and I like to, to have a good cooperation with them as well.
Znałem go z Danii, a współpracowaliśmy między innymi w Pool Pirates. Obaj moi tunerzy to świetni fachowcy, pomagają mi w rozwijaniu mojej kariery.
Uh, the good thing with Ashley is he, he speaks Danish as well, so it makes it a bit easier for me, and, and he speaks Polish, so that's good for my mechanics, and, uh, and English, of course. Uh, so so I've known him for, for a few years also. Uh, like he used to be in Denmark, uh, working, uh, a few years ago, and now he coming to Poland and Poland and doing his thing, and, and it's working out really good for him at the moment. So, uh, I'm stoked to, to be working with him as well, and, uh, and both of my tuners are, are really, really good guys, and, and helps me a lot to get me and my career in the right direction and to, to get the best out of me. So, uh, really pleased with that. Yeah, for sure, there's a, there's a difference. Uh, Uh, I think between all of them, uh, both the media attention and, and like the race day, you say, like nerves and stress, uh, it's obviously a bit higher in, in Ekstraliga 'cause you got more, more stuff on the line, uh, and more to race for.
Dostrzegam różnicę między trzema ligami w Polsce. W dniu meczu pojawiają się nerwy i stres. One są oczywiście duże, kiedy jedziesz w Ekstralidze. Nasila się to w czasie spotkania, kiedy stajesz do rywalizacji pod taśmą. Na koniec dnia okazuje się, że to tylko kolejne zawody i towarzyszą Ci takie same odczucia, niezależnie od tego, gdzie jedziesz.
So, but it's like end of the day, all meetings is just a meeting, and you end up getting, getting the same buzz anyway if you're doing, uh, different races.
Ja miałem okazję startować w ubiegłym roku w Gorzowie. Odjechałem tam kilka spotkań e, w zastępstwie za kontuzjowanego Andersa Thomsena.
Uh, but, uh, it was good for me last year to, to do a few few meetings.
Nigdy nie jeździłem w Ekstralidze, więc pomyślałem, dlaczego by nie spróbować i zdobyć kolejne cenne doświadczenie.
Uh, Thomsen got, uh, got injured, so I went in and, and raced a few meetings in Fjelsted, and, and it was like I didn't really race here anyway, so I was like, yeah, why, why not do it and, and get some experience from it?
Teraz jestem tutaj w Gnieźnie i za chwilę zaczynamy ściganie ligowe.
Uh, and I think I did all right anyway, and, and have good fun with it, uh, and learned a lot. So, uh, and now we're here, and, and, uh, yeah, stoked to race. Nah, I'd say pressure is the same really everywhere, 'cause I always wanna deliver, and, and like the only pressure I feel on the race day is from, from my own like goals and, and what I wanna achieve, uh, from the teams.
Presja jest wszędzie taka sama. Ja zawsze chcę zdobywać punkty. Tą presję mam przed sobą, bo ja sobie wyznaczam cele, tak samo jak swojemu teamowi.
So it's like when, when stuff's going on, it's, it's the same really, 'cause but it's always different 'cause here you got way more fans and way more media attention around, so that will that'll make the buzz a bit higher.
Tutaj w Polsce jest więcej kibiców na trybunach. Towarzyszy duże zainteresowanie całej otoczce wokół sportu. W Danii z kolei startuję w zespole z Fjelsted. Znam wszystkich dookoła, na trybunach zasiada około tysiąc pięćset fanów.
But, but it's like it's so nice to be, be in Denmark as well and race in Fjelsted, 'cause that's like my childhood club, and, and I know really everyone around, and it's like we got around one thousand five hundred fans in average, and it's, uh, it's so cool to come home and, and race in front of the family and friends and, and sponsors.
Dobrze jest jeździć w domu, kiedy ogląda Ciebie rodzina i sponsorzy. Szwecja to też fajny kraj i świetna liga. Największą presję odczuwam w Polsce, bo są tutaj największe stadiony, które tłumnie wypełniają fani.
Uh, and Sweden is, is so nice also. It's a, it's a great country and a great league. So, uh, but, uh, I think, uh, the biggest buzz you get is for sure racing in Poland with the big stadiums and, and fans here. So, uh, so that's pretty cool. That's obviously really, really cool feeling. Uh, and I think many riders like gets the adrenaline kick from the fans and, and from the nerves you get from watching so many people on the on the on the stands, and you wanna do good.
Świetnie widzieć kibiców na tych trybunach. Wielu zawodnikom dodaje to motywacji do walki, wyzwala dodatkową adrenalinę. Kiedy dużo kibiców obecnych jest na stadionie, chcesz pojechać jak najlepsze zawody.
But like I like whenever I put on the helmet, I want I wanna do the same job, and that's to win.
Za każdym razem, kiedy zakładam kask na głowę, mam to samo zadanie do wykonania.
So, uh, if that was fans or without, uh, you know, I still wanna win.
Chcę po prostu wygrać. Czy ci kibice są, czy też ich nie ma, mój cel to wygrać.
But, but of course, uh, we're gonna miss the, the same vibes from, from the fans we normally get in, and it'll be cool once everyone is allowed to come in again.
Teraz na trybunach może zasiąść tylko dwadzieścia pięć procent fanów. Wierzę jednak, że doping będzie tak samo skuteczny, a nasze odczucia będą identyczne jak przy wypełnionych po brzegi obiektach.
But so far we gotta enjoy what we can have and, and what we have with twenty-five percent, and I'm sure it'll, it'll be a good, uh, it'll be a good vibes in the stadium anyway. Uh, so, uh, I'm looking forward to it. Well, uh, I think, uh, I think it's uh, definitely the same thing in both countries, but, but it's like Danish riders, they always getting that extra buzz to, to beat each other, and, and if you do come into Danish final, it's, uh, it's so intense and, and, uh, often, uh, it's a it's a be good vibes on the track as well, 'cause I don't know what it is, but we just don't wanna lose to each other and, and lose the pace to each other, how you say it.
Żużlowcy z Danii są tacy sami jak zawodnicy z innych krajów, chociaż faktycznie mamy dużą wolę walki. Chcemy za wszelką cenę pokonać rywala. Kiedy trafiasz do duńskiego finału, to wiesz, że to ciężkie zawody, w trakcie których będzie bardzo dużo walki na torze. Wiem, jak to jest, nikt w takich zawodach nie chce odpuszczać, nie chce przegrywać. My dużo rozmawiamy ze sobą, ale zawsze jesteśmy skupieni na wyścigach. Kiedy zakładasz kask, myślisz tylko o tym, aby wygrać swój bieg.
So, but when we're here, really, Uh, it's like, yeah, we talk, but, but we still concentrated on the races, and, and when we put the helmets on, uh, we wanna beat each other no matter what, uh, even though if it's a, if a Danish, uh, Danish mate or something. Yeah, nah, I've got no girlfriend. Uh, still single on the market, free to get.
Dziewczyna? Aktualnie nie mam dziewczyny.
So, uh, yeah, nah, I, I've never had a had a girlfriend like real, real.
Jestem ciągle singlem, wolny do wzięcia. Mam dwadzieścia dwa lata, żyję swoim życiem.
Uh, like, I don't know, just never, just never found the right one, I guess.
Wydaje mi się, że dużo jeszcze przede mną. Zobaczymy, jak to wszystko poukłada się w najbliższej przyszłości.
Uh, still living my, my young life, and I'm still twenty-two, so plenty of years to, to go with yet, and uh, see what happens.